Dalej w Polsce ginekolodzy uważają, że zdrowie fizyczne to jest zdrowie, a psychiczne to tam jakieś fanaberie?
Tak. Tak się dzieje. Tak się dzieje. Ja mam na papierze wypisy, które dostawałam od pacjentek, które przyjeżdżały, gdzie na przykład psychiatra stwierdzał zagrożenie zdrowia życia pacjentki. Pacjentka została przyjęta do szpitala, konsultowana przez psychiatrę, który pracuje w danym szpitalu i na przykład 2 tygodnie hospitalizowana, po czym wypisywana w stanie optymalnej poprawy.
Mhm.
Albo konsultacja psychiatryczna ponowna i odrzucenie tej diagnozy. Także tak, albo w ogóle
Czyli tak jakby kto da świeższą diagnozę?
też, albo w ogóle odmowy takie, które pani mi tutaj nie będzie przychodzić z takimi diagnozami, to się dla nas nie liczy, bez oczywiście dania na papierze tego pacjentce, bo to jest bardzo częste, że pacjentka ma skierowanie do szpitala, pojawia się w tym szpitalu i tak, na tak zwaną gębę dostaje odpowiedź, nie, nie, proszę pani, tutaj to nie.
Mhm.